No dobrze. Jeśli jesteśmy już na tym etapie, no na razie mamy, że nasza postać się tam porusza. Tylko tutaj namieszałem, więc teraz muszę trochę tam poprawić. Miałem małe problemy. No dobra, jak już nasza postać się porusza, wszystko fajnie działa. Tyle, że żeby współgrały ze sobą skrypy, a nie chcemy programować w Javie, bo trochę utrudnia nam to życie, bo podpowiedzi są bardzo kiepskie. Przerobimy szybko nasz skrypt poruszania postaci na skrypt C-sharpowy, żeby mógł współpracować z innymi skrypami w C-sharpie. Bo jeśli można łączyć języki, ale do pewnego stopnia, na przykład można używać, że poruszanie postaci jest robione w C-sharpie, a na przykład poruszanie statku jest w JavaScript, czy tam tego. Tak, tak można, ale jeśli później mają łączyć się jedną zmienną wspólną statyczną, to już tych dwóch obiektów nie da się połączyć, dlatego musimy wszystko przerobić na C-sharpa. Bo w tym będziemy programować, będzie nam trochę łatwiej. Dobra, stwórzmy nowy skrypt C-sharpowy. Nazwiemy go poruszanie gracz. Otwórzmy nasz C-sharpowy i otwórzmy poruszanie alien, nasz javowy. Jak widzicie, wszystko niby jest tam zrobione, ale chcemy go przerobić na C-Sharpa, czyli cały skrypt bardzo prosty można przerobić na C-Sharpa. Wystarczy zaznaczyć cały plik i nacisnąć kopiuj i wejść do C-Sharpa i wkleić. To będziemy musieli dokonać bardzo prostych przeróbek, które pomogą nam opanować ten system kierowania naszej postaci. Przede wszystkim zmienne. Jak widzicie, wyskoczyło sporo błędów, bo zmienne się definiuje troszkę inaczej w C-Sharpie. Dlatego będziemy to powoli zmieniać. Wytnijmy sobie to. Albo, no wytnijmy sobie. I zaznaczmy, wywalmy sobie też to. I dajmy sobie tutaj taką funkcję public i wkleimy sobie float. Teraz zmienna jest zdefiniowana dobrze. Tak się właśnie, tym się różni zmienna definiowana w C-Sharpie. I od tego musimy zacząć. Musimy tu wszystko nasze poprawić jakby. Szybko przerobimy. Tu już te są niepotrzebne. Dobrze, tu już mamy przerobiony na język C-sharpowy. Teraz musimy zrobić jeszcze kamerę, czyli w bardzo podobny sposób. Robimy kamera, kamera i tu zamiast typu po prostu kamera zakończymy. Pach. I tak jest dobrze zdefiniowana zmienna. Tu wywalamy. A, jeszcze musimy dodać przedrostek public. Public. I tak samo tutaj. Public. Public. Widzicie, podpowiedzi są super. Kamera. No i dosłownie definiowane jest tak samo. Tak samo tutaj jaka kamera. Musimy też trochę inaczej zdefiniować. Tu jest przełącznik typu below. W C Sharpie będzie public bool. No i to jest taka różnica. Private jest na ziemi. I tak samo definiujemy, tylko tu będzie public. Nie, private, nie public, tu nic nie dodajemy. Tylko public bool. Tutaj jest też typu przełącznik. No i tu wywalamy naszą zmienną. To jest pierwsza zmiana. Teraz obejrzyjmy dalej skrypt. Tutaj nie wyskakuje żadne błędy, więc być może wszystko będzie ok. No i tutaj już mamy błędy składniowe dalej. Na razie tutaj nie ma żadnych błędów składniowych, a tutaj jest błąd składniowy. Praktycznie zmieniamy tylko definicję naszej w ten sposób. Przestawiamy naszą postać w ten sposób i teoretycznie wszystko powinno działać. Tak samo tu Collision Info. Zmieniamy kolejność. Wywalamy nasz znacznik, wycinamy i dajemy go przed zmienną. To chyba podstawowe zmiany w naszym całym skrypcie. Nie widzę błędów żadnych, zaraz zobaczymy, czy coś jeszcze ominąłem.
Praktycznie C# się różnił definiowaniem zmiennym, co okazało się jeszcze prostsze. Function, tak jest. Nie ma czegoś takiego jak funkcje. Tu musimy funkcje wszystkie wymienić na void. To jest dokładnie to samo. Ojejku, gdzie mi się to grało? Czekaj. Coś żem tutaj popieprzył. W, O, I, D. O. O, ho, ho, ho. Musimy wszystko pozmieniać. Dobra. Zapiszmy teraz, zobaczmy jeszcze, ile błędów jest. Float to bool. A tak, tutaj mamy trochę gorzej. W Javie wystarczyło wpisać tylko horizontal. Tu musimy jeszcze dodać jakby warunek, co nam trochę utrudnia sprawę, ale po prostu musimy zrobić, że jest porównywalny do 1, czyli przyjmuje wartość 1, lub zaznaczamy coś takiego, dwie kreseczki to będzie lub. Przekopowujemy to, wklejamy i porównujemy to z minus 1. Bo wartość horizontal przyjmuje albo minus 1, albo 1. A tak jest oznaczone, że to jest przycisk. Dlatego w tym momencie też musimy to tu zmienić. Równa się 1, bo też przyjmuje dwie wartości. Zmieniamy to i przekopiujemy to jeszcze raz. Copy. W Javie to jest znacznie uproszczone, sam się program domyśla. Niestety w C Sharpie musimy to poprawić. Dobra. Jedziemy dalej. Czy mamy jeszcze jakieś... Mamy jeszcze jakieś funkcje. No wszystkie funkcje niestety trzeba przerobić. To jest też axis, czyli na pewno przyjmuje też wartości 1 i minus 1. Niczym tu się nie różni. Czyli wpisujemy porównywalne do 1 lub porównywalne do minus 1. Tak zrobimy samo w przypadku copy. Tu będzie dobrze raczej. Tu będzie trzeba przerobić. I tu tylko zmienimy nasze x na y. I tu get jest na ziemi, true. Tu może działać ten warunek. Zaraz zobaczymy. Zobaczmy, co jeszcze musimy przerobić. Jest na ziemi. Przyjrzyjmy się. Concrete context name jest na ziemi. No jest. Jest naciśnięty guzik. Aha. Już chyba znalazłem problem. Po prostu nazwa jest tutaj pomylona. No i jeszcze jeden błąd. Teraz zobaczymy. Podejrzewam, że musimy dodać typ, bo to jest typu wektor 3. Jak widzicie, bardzo utrudnia nam życie. Damy 0, f, przecinek, wysokość skoku, f, czyli 0 float, przecinek skoku, przecinek, 0.f, f i zamykamy, czyli oznaczenie float. Bo to jest velocity jest typu, z tego co mi podpowiedź daje, typu wektor 3.
Usuńmy jeszcze Y. Tak. Trochę inaczej to działa w C-Sharpie. No zobaczmy teraz. No proszę. Wszystko działa. No i w ten sposób. Czekaj, ja nie wiem, czy dodałem ten. O, przepraszam, mamy jeszcze skrypt stary. Zmieńmy go na C-sharpowy. Wszystko jednakowo. Przeciągnijmy kamery nasze. Zaraz zobaczymy, ile w tym wyjdzie prawdy. Mam problem z osiami X, Y. Ale poza tym wszystko inne działa. Coś tutaj zaraz zobaczymy, co jest nie tak. A jeszcze sprawdźmy, jak kamery działają. Chociaż nie, może mam dobrze, tylko szybkość poruszania jest bardzo wolna. Wejdźmy jeszcze na tego aliena i zmieńmy prędkość obrotu. Prędkość obrotu na większą, damy 500. Coś tam próbuję robić, ale jeszcze nie do końca tak, jakbym to chciał. Będę musiał nad tym popracować. A jeszcze mieliśmy sprawdzić, czy kamery działa. Chodzenie działa, stepowanie działa, myszka coś tam nie działa, skakanie działa, zmiana kamery działa. Czyli muszę tutaj popracować coś nad kierunkiem skrętu. Ale nie będę się teraz tym bawił. Coś tu musi być jeszcze do zrobienia. Na razie wywalimy poruszanie myszą. Nie będzie nam potrzebne. A damy zwykłą axis. Get axis horizontal.
Horizontal. Tu wszystko pozmieniamy na horizontal. Już sprawdzona sprawa, powinno działać jak najbardziej. A, działa. Wiem tylko dlaczego za pomocą myszki nie działa. No dobra. Mniejsza większość skacze. Jest kamera. No coś tutaj osie mi nie działają. Myszy. Jeszcze zmienimy naszego, zobaczmy. Prędkość obrotu damy na 200. No dobra, no. Działa w każdym bądź razie. A, bo tutaj były na stepy. Dobra. Wywalmy na razie stepy. Później nad tym popracujemy. Wywalmy na razie stepy, a tu zróbmy oś horizontal. Później będziemy myśleć, dlaczego to nie działa. W Javie to działało, tu niestety widzę, że są problemy. Ale to nie jest czas teraz na rozwiązywanie takiego problemu. A, jeszcze coś mi tutaj, kurde. Błąd skoczył. Else if. Tak, jak nie ma ten. F. A. If. No dobrze. No dobra, na razie postać się porusza. Wszystko fajnie, tyle że teraz nie ma stepów na razie, ale one nie są najważniejsze w tym momencie. No dobra, przerobiliśmy skrypt na C Sharpa w bardzo prosty sposób. No i teraz zajmiemy się wchodzeniem do pojazdu. Jeszcze powinno to chyba częściowo działać nawet. Tak, działa. Po naciśnięciu guzika E i zbliżeniu się na odpowiednią odległość nasza postać się chowa do pojazdu.
No i dobra. I na razie na tym poprzestaniemy. W następnej części pokażę Wam, co dalej. A później popracujemy jeszcze nad tą myszą. Bo widzę, że trochę tutaj jest inaczej. Jeszcze w C Sharp jeszcze nad tym nie pracowałem, ale jak znajdę rozwiązanie, to na pewno Wam powiem co i jak i wrócimy znowu do naszych stepów. Dobra, to w następnej części zajmiemy się już konkretami. W tym też konkret. Pokazałem Wam, jak przerobić z Javy na C Sharpa. Czy nam ułatwi sprawę, a nie jest takie trudne przełożenie. No dobra, do zobaczyska.